Bo tu raz byliśmy w zimie, ile tu jest drap.
Kurde. Ja pierdzielę, dobra, chyba podjeżdżamy pod coś fajnego. Ale to taka góreczka, tylko że bardzo korzeniami.
Nie no, to jest lajcik, ale fajnie po prostu się jedzie, wiesz. Czuję się tak męsko, kurwa, że tacy zajebiści jesteśmy, bo pod górkę jedziemy.
No. <laughs> Po lewej stronie tego wąwozu, popatrz, jakie tam są podjazdy.
<laughs> Tam, nie?
Ty, dobra, na LC to bym tu chyba przysnął. <laughs> On zjeżdża 2 na godzinę.
Aha, no tak, ale LK to bezpieczeństwo. <laughs> Ja tutaj mam taką pineskę, Błota Jacka się nazywa.
No, no, no.
<laughs> Pierwszy raz, bo ja tak nigdy się nie zapuszczałem, a też jak jest dużo osób, to tak na szukanie się nie wybierzesz, wiesz? Bo to za dużo zawracania jest, nie?
No nie, kurde.
A wiesz, mnóstwa dróg nie ma na mapie jednak, no przecież gdzie, no to takie drogi to chłopie, no gdzie na mapie będziesz miał? Teraz, znaczy teraz już mam, bo tu już <laughs> jeżdżone było, nie?
<laughs> No, teraz mamy każdą dróżkę.
Dla potomnych.
<laughs>
Trzeba uważać, bo one lubią, kurczę, za oponę chapać. I to się źle kończy dla nich. Tam w Lubelskim, jakie są proste dzidy <laughs> przez lasy, to tam można by wykorzystać właśnie, kurczę, ten eskę.
Ale no kojarzę, no tutaj nie było asfaltu, to był szuter.
Tutaj był piękny shooter, jak na rajdzie Breslau. <laughs>
No.